No siema, witajcie na moim kanale, ja jestem Sagi, a to kolejny odcinek gry Cities Skylines. Dzisiejszy odcinek troszeczkę inaczej zaczniemy, bo zaczniemy go timelapsem z budowy całego osiedla i tych dróg, którym w poprzednim odcinku nie daliśmy rady dokończyć przez pewien mój błąd i zarazem błąd, błąd modyfikacji, ale to musicie się cofnąć do poprzedniego odcinka. Więc tutaj zobaczycie dość krótki timelapse, on trwa niby trzydzieści minut całe nagranie, ja go skrócę bardzo mocno, żebyście zobaczyli tylko te najważniejsze momenty, w którym po prostu tam to wszystko buduję, jak to rozkminiłem, a później sobie to przelecimy i zaczniemy normalnie prowadzić już odcinek. Więc zapraszam was do oglądania, zachęcam do subskrypcji, lajkowania tego filmu i miłej zabawy.
No i dobra, witajcie już teraz w grze. Jak widzicie, yy, po timelapsie wyszło mi coś takiego. Tak wygląda to osiedle, które będzie, mam nadzieję, dobrze funkcjonowało. Jest do niego wiele dojazdów. Tak jak mogliście też zobaczyć na, na tym nagraniu, na tym timelapsie, te ronda są połączone tutaj, jak widzicie, drogą z torami kolejowymi. Znaczy nie kolejowymi, tylko tramwajowymi. Czyli moim pomysłem po prostu jest to, żeby tutaj wszędzie zrobić tramwaje. Czyli to będzie główny środek transportu w tym mieście. Ta droga, jak widzicie, też jest cała połączona z y, trakcją y, tramwajową. Ta też nie. Ta, tak, to też jest. Tak, ta też jest. I tutaj będziemy oczywiście dalej to ciągnąć i tutaj tworzyć, tak jak wcześniej mówiłem, tutaj prawdopodobnie zaczniemy tą strefę handlową i biurową, a tutaj zrobimy strefę rozrywkową, tak jak to planowałem w poprzednim odcinku. Natomiast jak widzicie, tutaj, tutaj wszędzie poprowadzone są tory kolejowe, tutaj są ronda, dzięki którym tramwaje będą mogły przejeżdżać w różne kierunki, e, czyli takie, można powiedzieć, troszeczkę zajezdnie, coś w tym stylu, gdzie będą mogły troszeczkę zmienić swój, e, swój kierunek jazdy, a to jest bardzo ważne. Tak jak widzicie, tutaj wszystkie te drogi są też, znaczy nie wszystkie, tutaj ta główna droga też jest właśnie poprowadzona trakcją e, tramwajową i łączy się tutaj z tą główną drogą. I tutaj też, jak widzicie, jest też takie małe, małe rondo, które właśnie też jest poprowadzone razem z tym tramwajem, czyli każdy tramwaj będzie mógł sobie po prostu tutaj zawrócić i pojechać z powrotem na przykład tą samą trasą, więc jakoś to wykombinujemy. Natomiast w tym odcinku, jak widzicie, zapotrzebowanie jest całkiem duże. Jak widzicie, mamy też trzysta dwadzieścia trzy tysiące na koncie w tym momencie i całkiem spory zarobek, więc to jest też bardzo fajne. Ale teraz musimy przyboostować to, więc ja tutaj już połączyłem wszystko prawie, z tego co widzę, wodą. Dobra, teraz powinno być ok. I zaczniemy tutaj sobie wyznaczać strefę mieszkalną, ale właśnie już o dużym zagęszczeniu. Mam nadzieję, że to wyjdzie spoko. Tak jak widzicie, tutaj w tym miejscu zrobiłem taką jedną odnogę, która jest dość ważna, ponieważ w tym miejscu e, postawimy sobie kampus. W tym miejscu właśnie będzie, e, będzie nasz pierwszy uniwersytet, a dokładnie z, z dodatku University, chyba to się tak po prostu nazywa ten dodatek, dokładnie nie wiem, możecie sobie to sprawdzić, to jest jedno z D L C. E, tutaj po prostu zrobimy sobie cały kampus. W tym momencie odblokowane mamy obszar uniwersytetu. Ok, czyli najpierw musimy wyznaczyć tutaj obszar uni- uniwersytecki.
E, chyba że tak, najpierw musimy zrobić Politechnikę. Najpierw tutaj musimy zrobić tutaj strefę e, kampusową i wtedy postawimy tutaj właśnie naszą pierwszą Politechnikę, która będzie, mam nadzieję, funkcjonowała bardzo fajnie w tym mieście. Tutaj, jak widzicie, też mam taką, tutaj będzie też kolejna odnoga, która tutaj będzie robiła kolejne osiedle. E, I też nie wiem, czy tutaj nie przyda się kolejny zjazd z tej autostrady, żeby był jeszcze lepszy wyjazd z tego miasta, żeby te korki naprawdę były do zera praktycznie obciążone. Tutaj zrobiłem, tak jak też mogliście zobaczyć na, zobaczyć na tym timelapsie, zrobiłem yy, w sumie takie coś ala estakadę, żeby to mi się tutaj jeszcze bardziej nie korkowało. No, wygląda to troszeczkę krzywo, ja tutaj też kombinowałem, e, tak jak możecie zobaczyć oczywiście po raz kolejny, e, move, move, move it, move it, move it, tak to się nazywa move it, ten, ten dodatek, znaczy nie dodatek, tylko modyfikacja, w którym właśnie możemy sobie przesuwać y, drogi i troszeczkę lepiej ustawiać, w sumie każdy możliwy obiekt w tej grze. E, no, tak jak widzicie, nasza dziura tutaj <laughs> cały czas jest i ja nic z nią nie zrobię. Ona będzie tak sobie wyglądała. No cóż, no, obok będą mieszkali sobie ludzie przy takiej wielkiej, e, wielkiej wyrwie. No w sumie dobra, jak, jakiś klimat to ma. <laughs> Nie, nie wygląda to teraz jakoś źle. No ale dobra, e, oczywiście zajmiemy teraz się już wyznaczeniem tych stref. Ale dobra, jeszcze chwila. Najpierw sobie zatrzymamy gierkę i musimy tutaj poprowadzić prąd. I tutaj też o ten prąd się trochę boję, mm, ponieważ nie wiem, czy nam go starczy. No jak widzicie, teraz mamy bardzo dużo tego nadwyżkę prądu, ale to się może bardzo szybko zmienić, więc tylko sobie tutaj szybko damy e, oczywiście prąd i tu zaczniemy od tej strefy, tak żeby nam się tutaj wybudowali. Ja mam nadzieję, że dobra, zaczynałem to robić i super, bardzo mi się to podoba. Prąd już jest dostarczony, więc możemy sobie zacząć wyznaczać kolejne strefy. I zaczniemy sobie oczywiście tutaj po kolei. Czyli na początku tutaj dajemy, tutaj ogólnie wszędzie ma być strefa mieszkalna i tak to ma wyglądać, a tutaj po drugiej stronie będzie strefa handlowa. Czyli nie będą ze sobą w ogóle kolidowały, a ta strefa handlowa będzie ogromna i ona może troszeczkę generować korki, ale patrząc na to, że będziemy mieć tutaj bardzo dobry system, yy, system dróg, który mam nadzieję bardzo dobrze te, yy, ten cały ruch tutaj obciąży, można tak powiedzieć, to nie będzie tych korków aż tak dużo. Dobra, no zaczniemy dalej sobie tutaj malować tą strefę. Nie chcę za bardzo przesadzić, bo zrobiłem to naprawdę duże, a patrząc na to, że to zapotrzebowanie jest, no to jest, jest też tak siak całkiem spore, to żeby nie przesadzić, żeby nie wszystkiego malować od razu, bo wtedy lepiej to robić stopniowo i na spokojnie, nie? Tych tutaj takich małych strefek nie chcę malować, żeby to jakoś głupio nie wyglądało. I zrobimy to tak, teraz tutaj, to jeszcze możemy zamalować. Ok, to zrobimy tak, najpierw zamalujemy sobie to wszystko tutaj. Kurde, jakie fajne te budynki są już, powiem wam szczerze.
Bardzo mi się podobają, takie, no to jest kurde, to spore te bloki. Jest bardzo spoko. Jak widzicie, zaraz, zaraz zobaczymy, ile będziemy mieć w ogóle, jaki będziemy mieć przyrost populacji, to też jest bardzo ciekawe. E, ale e, zacznijmy też od jednej rzeczy. Póki mamy pieniądze, postawimy tak, w tym miejscu szpital, taki duży szpital, bo tutaj będzie dużo ludzi mieszkać. Postawimy tutaj od razu jednostkę dużą straży pożarnej i postawimy tutaj również duży komisariat. Myślałem też o tym więzieniu, ale więzienie chciałem w jakimś takim, wiecie, fajnym, e, fajnym miejscu zrobić, żeby to miało jakiś taki klimacik, nie? Żeby to, e, żeby to więzienie było mm, tak ogarnięte, żeby wyglądało to jak więzienie, a nie w centrum miasta gdzieś to, e, gdzieś to walnąć. Mm, jeszcze tutaj chwilę wewnętrzne oczyszczanie ścieków. Wiecie co, musimy chyba zrobić jeszcze, jeden, jeszcze jedną oczyszczalnię ścieków na szybko. Póki jeszcze mamy kasę. Yy, czekajcie, rura. Hop, dobra, jest ok. No i dobra, puszczamy gierkę. Zobaczymy, czy tu... O, czekajcie, prądu brakuje? O cholera, ale, ale głupio się to zrobiło. Eee, jak to połączyć? Okej, tu będzie git. Działa? Halo, prąd? Jest prąd. No i super. To na razie działa. Myślę, że tutaj też jest dobrym pomysłem w ogóle zrobić em, taką część też y, szkolną. I tutaj damy też sobie podstawówkę, e, bo na pewno się tutaj przyda. Tyle, że ja tutaj, to ma być takie, wiecie, już coś fajniejszego, to chciałbym tutaj dać jakąś fa- tą fajniejszą y, podstawówkę, czy tą szkołę społeczną, ona bardzo fajnie wygląda. I damy ją sobie tutaj. I damy też sobie tutaj y, oczywiście szkołę średnią, które, kurczę, mam nadzieję, że to będzie dość duży zasięg miało. No ma, ma całkiem spory. To będzie, tutaj będzie też jedno osiedle, więc będzie ten zasięg dość, moim zdaniem, okej. No i dobra, tak to na razie wygląda. Jak widzicie, zapotrzebowanie na mieszkańców spadło do zera. Na timelapsie też mogliście zauważyć, że dostaliśmy nowy poziom, nowy kamień milowy, w którym to odblokowaliśmy tory jednoszynowe. Ja nigdy w życiu z nich nie korzystałem, więc możliwe, że się tym też pobawię, ale nie wiem do końca też jak. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. I co tutaj dostaliśmy jeszcze? Jakieś, um, no jakieś, jakieś, jakieś śmieszne rzeczy. No i w sumie dobra, to na razie tyle, ale zacznijmy teraz sobie już budować kampus. I teraz tak, yy, obsz-, namaluj obszar kampusu i to jest dokładnie w tym miejscu. I zaczniemy to robić tutaj. Kampus będzie całkiem spory, dlatego go daję tutaj, bo ponieważ w tym miejscu jest przemysł, a kampus, z tego co wiem, aż tak, wiecie, to nie będzie się na nim odbijać jak na przykład na mieszkańcach, dlatego już tutaj w tym miejscu nie chcę tego przemysłu dawać, ani tutaj obszaru y, mieszkalnego, ale tutaj przyda się jednak ten uniwersytet. I teraz dajemy tutaj Politechnika, jest budynek administracyjny Politechniki, który sobie postawimy tak mniej więcej na środku tej drogi.
I teraz zrobimy sobie ścieżki uniwersyteckie. Poprowadzimy je tak, żeby tutaj szły za tym całym kampusem. Tutaj da się to poprowadzić? Nie. Tutaj musimy poprowadzić. To o. To damy do przodu, to z tym połączymy. Ok, jest spoko. Tutaj możemy dalej poprowadzić trochę w tę stronę, tutaj w tę stronę i teraz tak. Ważną rzeczą są akademiki, które zwiększają naszą tam możliwość yy, większej ilości studentów. Damy sobie tutaj, damy sobie takie w sumie od razu dwa, niech będzie. Yy, Świetlica Politechniki, damy to od razu przy tych... Ojej, jakie to duże jest, czekajcie. To jest to? Świetlica Politechniki, tak. Damy to sobie przy akademikach. No, no świetlica to tak mi się kojarzy z miejscem, gdzie przy akademikach no to musi być. Teraz lecimy dalej. Dział utrzymania zieleni Politechniki. No to jest taki mały budyneczek. W sumie to możemy go gdzieś dać nawet tu, chociaż nie, ja bym go gdzieś tak dał trochę z tyłu, bo yy, on jest dość mały. Wiecie co, ja bym tutaj, tutaj też poprowadził taką ścieżkę, która mniej więcej nam zamknie cały ten teren uni- uniwersytetu. Yy, Dział utrzymania zieleni i go damy sobie tutaj gdzieś tak na uboczu. A to co? Klub książki. Klub książki możemy dać sobie też tutaj na przykład. O. Bo nie wiem, czy to będzie dobry... Po drugiej stronie. O, po drugiej stronie jest super. A co to jest dział uniwersytecki, akademik, yy, świetlica jest, dział utrzymania Politechniki jest, klub książki jest. I z tego co widzę tutaj, Akademia Policyjna. Ile to kosztuje? siedemdziesiąt pięć tysięcy. Dobra, przyspieszymy czas i zaraz to wybudujemy. A teraz szybkie wasze zdrowie. Dzisiaj monsterek leci. Zielony, najlepszy, pozdrawiam. <laughs> Dobra, mamy już możliwość postawienia Akademii Policyjnej. Jakie to jest wielkie, o cholera. O cholera. I teraz gdzie to dać? Wydaje mi się, że przy tej głównej drodze by to fajnie siadło. O kurczę, jakie to jest ogromne. Chyba że gdzieś tutaj. Mm, o cholera. Mam teraz ten dylemat i duży, duży problem. Wiecie co, no myślę, że tutaj będzie najlepszym rozwiązaniem, żeby tutaj dać. O kurczę, jakie to jest ogromne, ja nie mogę. Ale musi być to połączone niestety prądem, którego my mamy dość dużą nadwyżkę, więc spoko. Okej, jak widzicie, nasz przemysł też poszedł do góry. Mamy dużą ilość pracowników i niedługo będą mieli, będziemy mieć też dużą ilość mieszk- pracowników wykształconych. Czy tutaj jest wszystko ok? Darmowe posiłki. Co to robi w ogóle? Czekajcie, to są jakieś przypisy. Zwiększono zadowolenie studentów. Okej, niech będzie. Kampania reklamowa. Zbuduj stadion. Okej, czyli to możemy jakieś stadiony też budować. Czekajcie. Obszar, dyscypliny sportowe. O cholera, hala koszykarska. Centrum sportów wodnych. Ile to kosztuje? sto siedemdziesiąt tysięcy.
No powiem wam, że ten obszar, obszar, obszar tego kampusu może być za mały na to, co ja tutaj chcę zrobić. No ale dobra, mam ile tutaj jest teraz tych studentów? Mogę to sprawdzić? Mogę. Informacje. W tym momencie mamy dwieście trzydzieści trzech studentów i cały czas to wzrasta, więc jest naprawdę spoko. Mm, czesne cały czas leci w górę, czyli też możemy na tym dość pewnie sporo zarobić, ale tutaj nie o to chodzi. Tutaj nie musimy na tym zarabiać, tylko chodzi o to, żebyśmy mieli wykwalifikowanych pracowników. No i tutaj fajnie, o kurczę, tutaj się wybudowały już, patrzcie, takie osiedla, tutaj z tyłu parkingi, fajnie to wygląda, całkiem mi się to podoba. Yy, ale mm, przede wszystkim myślałem, że w tym miejscu też zrobić parki. Yy, I teraz jakie te parki tutaj można zrobić? Zoo jakiegoś tutaj nie chcę dawać, park miejski. Chyba że tutaj po prostu walimy taki ogromny park miejski, który będzie działał na tutaj te wszystkie budynki i to jest chyba dobry pomysł. Czyli zrobimy sobie kolejny park, więc wiecie co, zrobimy to szybko w timelapsie, żeby wam zbytnio czasu nie zabierać, a żebyśmy sobie to szybko ogarnęli i zrobili. Więc o, czekajcie, mamy zapotrzebowanie już ogromne na tych ludzi, więc zamalujemy sobie tą kolejną strefę. Tutaj całą taką ogromną, o cholera, to będzie dość spora strefa. No i fajnie, teraz będziemy budować tą już yy, ten park, więc zaraz się widzimy z powrotem. No i dobra, jesteśmy już w gierce. Jak widzicie, yy, park wygląda najprościej jak może być, czyli po prostu tutaj nadzigałem, ale to, że tutaj jest <laughs> tak nierówny teren, to powiem wam szczerze, że kurde, wygląda to spoko, on nie jest taki regularny. Nawet nie robiłem tutaj ogrodzenia, bo w sumie pomyślałem, że to troszeczkę, troszeczkę bez sensu. Chociaż może to ogrodzenie rzeczywiście tutaj zaraz dodam. I w sumie mo-, możemy to zrobić, bo będzie to wyglądało jeszcze lepiej. Więc sobie to zrobimy od razu już wspólnie. Natomiast lecimy, to było tutaj, tak, i ogrodzenie. Podpinamy się tu. O Jezus, kamera mi wariuje. I lecimy tutaj, teraz stąd lecimy tutaj. Stąd lecimy tutaj, teraz tu. Do końca i łączymy. No i mamy ogrodzenie już tutaj, tutaj postawione. A nie, tutaj nie ma ogrodzenia. Co? Czemu tu nie ma? A tu nie postawiłem, tak? Okej, dobra. Jest już wszystko. No i to ogrodzenie rzeczywiście wygląda fajnie. No jak widzicie, tutaj jest podstawowe wejście, jest kawiarnia, jest jakaś toaleta, punkt informacji. Tutaj mamy na razie... O Jezus, co to jest? O Boże, jak to wygląda tragicznie. I dlatego tutaj przychodzi nam z pomocą mod Move It. I teraz troszeczkę to sobie obniżymy. Chyba że przesuniemy to. Dobra, okej.
To tak, żeby to jakoś też... No dobra, no niech będzie. Będzie tu <laughs> taki spad, ja pierdzielę. Mam nadzieję, że tutaj się nikt nie zabije. Oby. Ale nie, no w sumie ma to jakiś klimat. W sumie, w sumie spoko to wygląda, że to jest na takim podwyższeniu. To, to, to jest za nas za, za, no zdecydowanie za, za duże podwyższenie ma. O Jezus, nie to, nie ten guzik, o nie. Nie to mi się złapało, co chciałem. Chodziło mi o to. M. M i to. Teraz to w dół. Dobra, to jest ok. Tutaj będą mogli też sobie grać w szachy. No i tyle. Tutaj zrobiłem taki fajny kącik, powiem wam szczerze. To są takie dwie altanki, do których takie, wiecie, na uboczu kompletnie, nie wiem, dla zakochanych, że mogli tutaj sobie porobić jakieś rzeczy dziwne. Albo napić się browarka ze znajomymi, też spoko sprawa. Takie, wiecie, na uboczu, tutaj policja nie przychodzi, nie, rozumiecie, to jest takie intymne miejsce. Jak widzicie, wybudowało nam się tutaj to całe osiedle. I kurde, to będzie naprawdę ogromne. Mam nadzieję, że tutaj też to zaraz się podwyższy ten cały, ten, ten park na, na, na następny poziom zaraz wejdzie. Bo mamy mało odwiedzających. Pewnie dlatego, że tu jeszcze wszyscy nie ogarnęli, że jest park, nie? Jak troszeczkę przyspieszymy, przyspieszymy czas, to pewnie ci ludzie chętnie będą tutaj przychodzić. No i dobra. Tak naprawdę, patrz, czekajcie, sto trzydzieści tysięcy. Postawimy sobie w dzisiejszym odcinku jeszcze halę koszykarską. I będziemy kończyć odcinek, więc się widzimy za chwilę, jak się uzbiera, uzbierają mi się pieniądze. Pracę naukową. Zwiększymy tutaj budżet trochę, żeby im się na pewno to udało. Ona troszeczkę dodaje nam boosta, że na prostu więcej ludzi chce chodzić do naszego e, uniwersytetu. Tutaj możemy dać, damy też, żeby tutaj ogólnie naszym studentom żyło się dobrze. Jak widzicie, w tym momencie mamy trzysta czterdzieści dwóch studentów na pięćset. Eee, a nie, to jest następny poziom. Ok, atrakcyjność kampusu jest w porządku, tylko teraz musimy mieć coraz więcej tych studentów, żeby tutaj mogli przychodzić. No okej, no wydaje mi się, że niedługo tutaj powinno być w porządku. Jak ta szkoła? Ma prawie maksa uczniów i ta też ma prawie maksa uczniów, więc prawdopodobnie dwie szkoły będziemy musieli postawić jeszcze gdzieś tutaj na przykład, bo tutaj też jest takie dziwne osiedle. Ja je do końca jeszcze tutaj nie, nie zaplanowałem, co będzie tutaj. No ale tutaj coś się oczywiście wymyśli fajnego. Przemysł jest kurde strasznie mały w ogóle. Nie mamy więcej przemysłu. To jest nasz cały przemysł w ogóle z miasta, więc to jest aż dziwne, że mamy aż go tak mało. Większość ludzi chyba pracuje w jakichś usługach, takich rzeczach, no ale no zobaczymy, jak to później będzie wyglądało. Tak jak wam mówiłem, tutaj musimy zrobić tą strefę rolniczą, która będzie kurczę to cał całkiem mała. A mi się to nie podoba, chciałem, żeby ona była serio całkiem taka dość duża. I tutaj byśmy zrobili kolejną dużą strefę właśnie e, przemysłową z dokami. No ale na razie to by było na tyle, chyba że... Yy, czekajcie, na co ja wydałem pieniądze, że nagle ich nie mamy? Aha, na tą jakąś ten... Centrum Sportów Wodnych możemy wybudować.
I możemy go zbudować tutaj, ale nie wiem, czy nie chcę tego koszykarskiej. Poczekamy jeszcze chwilę i to wybudujemy. Dobra, stać już nas na tą piękną budowlę i ją właśnie w tym miejscu stawiamy. No jest, zarąbiście. Mamy ogromny stadion koszykarski. Mam nadzieję, że tutaj e, będzie im dobrze szło, kurczę. Ceny biletów to możemy na rozgłos jakieś dać hajs. Na sędziego, reprezentacja, nie wiem, o co dokładnie tutaj chodzi. Identyfikator niech będzie taki, barwy klubowe niech będą czarne, w sumie Spartacus. Okej, spoko, fajnie to wygląda. No i co? No i tyle. W dzisiejszym odcinku zrobiliśmy naprawdę dużo i posunęliśmy to miasto yy, na zupełnie inne tory. Yy, ja mam nadzieję, że teraz będzie się to rozwijało bardzo szybko i dynamicznie i ten przyrost, przy, przyrost mieszkańców będzie naprawdę ogromny. Jak widzicie, mamy już jedenaście tysięcy mieszkańców, a zaczynaliśmy z ośmioma tysiącami na początku odcinka, więc naprawdę dość spory ten przyrost jest. No i co? Ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał się spodobał, zostawicie ze mną na dłużej, zostawiając subskrypcję i polajkujecie ten film. I elo!